Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zastaliśmy bardzo trudną sytuację, jeśli chodzi o Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To niedziałające systemy, w związku z tym było zagrożenie wypłacenia dopłat w całości za rok 2023. I tutaj podjęliśmy działania, żeby naprawić systemy i na czas wypłacić te dopłaty. Udało się to zrobić dzięki pracy tysięcy pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w kraju, którym z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję za pracę w nadgodzinach, za pracę w soboty wolne po to, żeby wypłacić i te pieniądze nie trafiły z powrotem na konta do Brukseli. Później kolejnym wyzwaniem było przeprowadzenie sprawne i wypłacenie środków w ramach zaliczek. Tak, od 16 października do 29 listopada 2024 roku trwała wypłata zaliczek. Zaliczki były realizowane z tytułu płatności bezpośrednich z wyłączeniem ekoschematu dobrostan zwierząt, przejściowego wsparcia krajowego, a także płatności obszarowych w ramach drugiego filaru wspólnej polityki rolnej, czyli płatności ONW, płatności rolno-środowiskowo-klimatyczne, płatności ekologiczne oraz płatności zalesieniowe. W kampanii 2024 w ramach zaliczek wypłacono ponad 11 miliardów 100 milionów złotych. Jest to kwota wyższa o około 2 miliardy od kwoty zaliczek w 2023 roku. W 2024 roku w pierwszej kolejności zaliczki trafiały do rolników z powiatów, które ucierpiały podczas wrześniowej powodzi. Około 70 tysięcy beneficjentów otrzymało zaliczki w kwocie około miliarda złotych. 2 grudnia 2024 roku Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęła wypłatę płatności końcowych. Do 3 lutego bieżącego roku, ogółem za 2024 rok, wypłacone zostało łącznie z zaliczkami około 14,2 miliarda złotych, co stanowi około 73,4% kwoty przewidzianej na kampanię 2024 roku z blisko 19,3 miliarda złotych. Kwota wypłacona do 3 lutego jest wyższa około 4 miliardy złotych w porównaniu do kwoty za analogiczny czas roku 2023.
Co do zasady wypłata płatności za rok 2024 powinna zakończyć się do 30 czerwca, jednak moim osobistym zadaniem, ale też zadaniem kierownictwa i takim celem jest to, żeby maksymalnie jak najwięcej pieniędzy popłynęło do końca marca, w czasie, kiedy te pieniądze są najbardziej dla rolników potrzebne, żeby kupić środki do produkcji, kupić paliwo, kupić oczywiście też materiał siewny, to wszystko, co jest rolnikom niezwykle potrzebne. Tu były takie też działania podjęte, żeby między innymi rozdzielić dobrostan zwierzęcy jako schemat od pozostałych płatności, bo tam mamy czas ten, dla którego no są wyliczane średniookresowy ten czas utrzymywania zwierząt. W związku z tym rozdzieliliśmy to, żeby nie blokować pozostałej części płatności. Możemy wypłacać tam, gdzie się okres referencyjny skończy później, tę część wypłacimy później, a to, co jest możliwe, ma trafiać na konta rolników. Od opowiadania, jak dobrze jest rolnikom, wcale na wsi, w rolnictwie lepiej nie będzie. Potrzeba konkretnych działań i takie są prowadzone. Płatności są dużym dla nas wyzwaniem. Polska Agencja Płatnicza jest największą agencją płatniczą w Europie, więc tych działań i tych interwencji prowadzonych jest dużo, bo oczywiście oprócz płatności obszarowych, bezpośrednich, to też działania inwestycyjne, to, na co też rolnicy czekają i tam staramy się przyspieszyć z obsługą wniosków i te wnioski, które leżały po kilkanaście czy kilkadziesiąt miesięcy nieobsługiwane, staramy się w tej chwili obsłużyć. Na luty 2025 roku planowana jest realizacja w ramach płatności obszarowych z drugiego filara w wysokości prawie 295 milionów złotych. Do 7 lutego płatności będą realizowane na kwotę 40 milionów złotych. Brak jakiegokolwiek zagrożenia dla wykonania prognozy i właśnie do końca lutego chcemy tutaj jak najwięcej wypłacić też tych pieniędzy, żeby one trafiały też w taki sposób ciągły. W listopadzie poszedł największy przelew w historii jednego dnia, 1 300 000 000 złotych w ramach płatności. Dodatkowo w tych działaniach inwestycyjnych prawie 1,5 miliarda złotych jednego dnia zostało przelane na konta beneficjentów. To pokazuje, że ten system został naprawiony i działania zostały przyspieszone. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.